W tej prezentacji pokażę Państwu podstawowe funkcje programu Norma Expert. Zaprezentuję, jak łatwo i szybko można zrobić kosztorys. Po uruchomieniu programu otwiera się okno główne. W programie polecenia umieszczono na kartach: przedmiar, kosztorys, pozycje, nakłady, narzuty, zestawienia, wydruki. Karty te odpowiadają głównym widokom, w których można przeglądać i edytować kosztorys. Nad wstęgą poleceń znajduje się pasek szybkiego dostępu. Zawiera on przyciski służące do szybkiego wywołania często używanych poleceń. Zawartość paska można skonfigurować samodzielnie. Teraz przystąpmy do pracy. Chcemy stworzyć nowy kosztorys inwestorski. W tym celu wybieram hasło kosztorys inwestorski. Następnie rozwijam panel prawy Właściwości, aby w opcjach kosztorysu wprowadzić jego opis, a także wybrać właściwy szablon liczenia podsumowania kosztorysu. Następnie z grupy Kosztorys wybieram polecenie Strona tytułowa. W tym oknie mogę podać między innymi nazwę kosztorysu, nazwę firmy, kody C P V, dane inwestycji, inwestora oraz wykonawcy generalnego. Wprowadzę teraz pozycje kosztorysowe z dołączonych do programu katalogów norm. Rozwinę panel lewy nawigacyjny. Teraz wybieram polecenie Dodaj pozycję. Mogę również użyć skrótu klawiszowego F dwa. Pozycje katalogowe są pogrupowane w kilkupoziomowej strukturze. Grupy katalogów, katalogi, rozdziały, tabele, kolumny. Z drzewa pozycji wybieram katalogi norm, a następnie wskazuję właściwy katalog. Mogę w tym miejscu użyć pineski. Teraz wskazuję rozdział, tablicę i pozycję. Klikam polecenie Wstaw pozycję. Mam już pierwszą pozycję w moim kosztorysie. Teraz wprowadzę kolejne. Ponownie wybieram polecenie Dodaj pozycję. Dzięki użyciu pineski program automatycznie otwiera okna katalogów na wybranym przez nas poziomie. Ułatwia to wprowadzanie wielu pozycji, na przykład z tego samego katalogu. Możemy również w oknie wstawiania pozycji odznaczyć polecenie Zamknij okno po wstawieniu pozycji. Dzięki temu szybciej będziemy mogli wstawić kolejne pozycje. W oknie wstawiania pozycji możemy podać obmiar. Może to być wartość bądź wyrażenie arytmetyczne. Klikam polecenie Wstaw pozycję. O wstawieniu pozycji informuje nas komunikat, który wyświetla się w prawym dolnym rogu okna wstawiania pozycji do kosztorysu. Dodatkowo w oknie wstawiania pozycji zmienia się liczba porządkowa. Możemy również przesunąć okno wstawiania pozycji i w lewym panelu kontrolować, czy przypadkiem którejś pozycji nie wstawiliśmy dwa razy. Teraz wprowadzę kolejną pozycję. W polu obmiaru pojawia się zawsze wyrażenie z uprzednio wprowadzonej pozycji. Można je pozostawić, zastąpić nowym lub zmienić. W tym przypadku obmiar jest taki jak we wcześniejszej pozycji. Klikam polecenie Wstaw pozycję. Wprowadzę jeszcze dwie pozycje. Tym razem w polu obmiar podam konkretną wartość.
Wrócę jeszcze do pozycji pierwszej, w której nie określiłam obmiaru. Mogę to zrobić na przykład poprzez odwołanie się do innych pozycji. Po wprowadzeniu znaku hash program wyświetla listę pozycji, do których mogę się odwołać. Widać ich opis oraz wartość obmiaru. W ten sposób obliczam obmiar na podstawie pozycji drugiej, czwartej i piątej. Mam wprowadzone wszystkie pozycje. Teraz dla czytelności kosztorysu z wprowadzonych pozycji utworzę działy. Po kliknięciu polecenia Dodaj z grupy Dział program automatycznie wstawia pierwszy dział na początku kosztorysu. Aby wprowadzić kolejne działy, zaznaczam w panelu nawigacyjnym pozycję, która ma być pierwszą w kolejnym dziale i ponownie wybieram przycisk Dodaj z grupy Dział. W ten sposób utworzę pięć działów. W sytuacji, gdy jakaś pozycja przez przypadek znajdzie się w niewłaściwym dziale, możemy w łatwy sposób ją przenieść, przeciągając ją we właściwe miejsce. Należy zwrócić uwagę na kolor strzałki w trakcie przenoszenia pozycji, aby była zielona. Gdy strzałka jest niebieska, wówczas utworzymy pozycję scaloną.
Kolejnym krokiem w przygotowaniu kosztorysu jest uporządkowanie elementów R M S. Z karty Nakłady wybieram zestawienie sprzętu. Następnie sortuję wyświetlone pozycje po nazwie. Dzięki temu będę w stanie szybko zidentyfikować podobne pozycje. Aby je połączyć, wystarczy zaznaczyć wybrane pozycje, kliknąć prawym klawiszem myszy i wybrać polecenie Połącz nakłady. Taką samą operację możemy wykonać również w zestawieniu materiałów, o ile jest taka potrzeba. Po uporządkowaniu elementów R M S zajmę się cenami. Ceny materiałów i sprzętu najwygodniej wprowadzać z zainstalowanego uprzednio cennika. Przejdę na widok wszystkich nakładów i wyświetlę zestawienie cen nakładów. Baza cenników jest dostępna do edycji w oknie cenników, które wywołam poleceniem Cenniki z grupy Zasoby. Tu znajdują się wszystkie narzędzia potrzebne do edycji cenników, a w szczególności polecenie importu cenników z plików i dysków dostarczonych przez firmy zajmujące się ich opracowywaniem. Aby wybrać cennik kosztorysu, klikam polecenie Wybór cennika z grupy Ceny. Do tej pory w kosztorysie były użyte ceny z dwa tysiące jedenastego roku. W oknie z listą cenników zaznaczam potrzebny cennik i klikam polecenie Wybierz. Teraz z grupy Ceny wybieram polecenie Uaktualnij. Przy pełnej zgodności elementów R M S w kosztorysie i cenniku cena wczytuje się automatycznie. Najczęściej musimy jednak dokonać wyboru z przedstawionej listy. Używając polecenia Wybierz cenę, do kosztorysu zostanie wstawiona tylko cena z cennika. Gdy wybierzemy polecenie Wybierz nakład, z cennika zostanie wczytana nazwa, indeks i cena do wszystkich pozycji zawierających wybrany nakład. W oknie tym możemy również wprowadzić własną cenę. W trakcie wczytywania cen widzimy pasek postępu. Jest to przydatna informacja w sytuacji, gdy mamy duży kosztorys i wczytywanie cen trwa długo.
Program zwraca uwagę na niezgodność jednostki miary i pyta o współczynnik przeliczenia. Czasem żaden materiał lub sprzęt z cennika nie jest odpowiedni dla naszego kosztorysu. Wówczas wpisujemy z klawiatury brakujące ceny. Na koniec ustawię narzuty. W tym celu przechodzę do karty Narzuty. Po lewej stronie widzimy polecenia do edycji narzutów. Możemy na przykład dodać V A T do naszego kosztorysu. W tym celu klikam polecenie Podatek V A T, a następnie wybieram stawkę. Aby zmienić domyślne wartości kosztów pośrednich, klikam na stawce i wprowadzam nową wartość. W karcie widoku zestawienia kontroluję podsumowanie kosztorysu. Przydatną funkcją są również wykresy. Na wykresie widzimy rozkład kosztów w poszczególnych działach. Ustawienie wskaźnika myszy w obszarze wykresu pokazuje nazwę działu i wartość danego narzutu. Mój kosztorys jest już gotowy. Mogę go wydrukować. Przechodzę do karty Wydruki. Wraz z normą Expert dostarczony jest pełen komplet wydruków, z którego mogę korzystać, aby szybko wydrukować kosztorys. Dodatkowo norma Expert daje narzędzia, przy pomocy których, opierając się na gotowych stylach, szablonach i zestawach, mogę utworzyć i sformatować swoje własne wydruki. Wybieram zestaw Kosztorys inwestorski, a następnie polecenie Drukuj. Teraz wystarczy kliknąć OK, aby mój kosztorys został wydrukowany.